Dzień dobry, witam Państwa w przeglądzie artykułów internetowych pod kątem, jak należy rozumieć to, co piszą dziennikarze. Wybrałem kilka artykułów z ostatniego tygodnia i chciałbym je króciutko skomentować. Także pozwolą Państwo, że w tej chwili udostępnię właśnie ten ekran. Pierwsza, pierwszy artykuł: Tajemnica Lasów Państwowych. W tle Fundacja, Pieniądze i Kościół na Polanie. Nie wiadomo, co się stało z siedemset dwudziestoma tysiącami złotych, które trafiły z Lasów Państwowych do Fundacji dla Niepodległej. Jednym z jej założycieli jest Jan Kosiorowski, wieloletni dyrektor lasów w Krakowie. To właśnie za jego kadencji podległe mu nadleśnictwa przelewały na konto organizacji setki tysięcy złotych. Pieniądze miały być przeznaczone na wybudowanie kaplicy w Puszczy Niepołomickiej na stulecie odzyskania niepodległości, ale budowla nie powstała. Jak dowiedziała się Interia, Kosiorowski, Kosiorowski, który przeszedł kilkanaście miesięcy temu na emeryturę, właśnie został prezesem fundacji. No więc to jest taki proceder typowy okradania przez urzędników administracji państwowej, ludzi, którzy są związani z pieniędzmi publicznymi, które wydają pieniądze państwowe. Właśnie w ten sposób się to odbywa, że powołuje się jakieś fundacje, powołuje się jakieś cele, nikt tego nie sprawdza, pieniądze idą, no i, i potem się okazuje, że nic z tego nie ma. Ten proceder jest znany na całym świecie i w zasadzie tu tamę temu procederowi powinno stanowić społeczeństwo obywatelskie. Powinna być jakaś kontrola, której niestety nie ma. Tak? Pieniądze idą na jakiś cel, ten cel nie jest, nie jest realizowany. Teraz, żeby było ciekawie, tak jak powiedziałem, to jest proceder znany na całym świecie i tutaj mamy takiego pana, który nazywa się Siergiej Pugaczow. To jest człowiek, który jest zaufany, kiedyś był zaufanym człowiekiem Putina, w tej chwili jest jego krytykiem. To jest doktor nauk technicznych, był oligarchą, był też członkiem bodajże parlamentu rosyjskiego, no i tak jak media donoszą, jest to osoba blisko związana z Putinem. No i tutaj w takim, w takim swoim wystąpieniu Karabl utonął na terytorii zawoda, czyli <laughs> okręt wojenny utonął na, na, na terenie stoczni remontowej, właśnie opowiada dokładnie o tym samym, jak to się odbywało, jakie było skutki, jakie były tego skutki. Otóż on dostał od Putina właśnie takie zadanie, że musi sprawdzić, co takiego się dzieje w stoczni, która remontuje jakiś tam najnowocześniejszy krążownik. No jak pojechał, to się złapał za głowę, bo się okazało, że w tej stoczni po prostu złodziejstwo było takie, że wynoszono wszystkie, wszystkie wycinano z tego krążownika przed remontem wszystkie elementy z metali kolorowych po to, żeby je sprzedać na złom. Można pomyśleć, że jest to nieprawda, że no, trudno w coś takiego uwierzyć, ale z tym mieliśmy do czynienia, też opisywał to w książce Anatolij Fiedosiejew w swojej książce Zapadnia, człowiek i socjalizm, tak? Kiedy właśnie nawet z jego jakichś tam takich schowków wynoszono materiały, które mu były bardzo potrzebne, po prostu w ramach prac społecznych trzeba było zebrać jakąś tam ilość złomu, no i ludzie w ogóle nie wiedzieli, co zbierają, zabierali mu najcenniejsze kawałki. Także ten proceder, tak jak mówię, kradzenia publicznych pieniędzy, no więc Putin przeznacza, czy lasy państwowe przeznaczają pieniądze na jakąś fundację, tu jest na remont okrętu, no i te pieniądze po prostu są przepite, rozkradzione i tyle. No więc tutaj nie mamy kaplicy w środku lasów, natomiast w przypadku Rosji ten sam mechanizm zadziałał do tego stopnia, że remontowany okręt po prostu wziął i w tej stoczni zatonął. Także tak należy patrzeć na to wszystko. Uważam, że powinniśmy bardzo, bardzo zwracać uwagę na to, na to, że takie mechanizmy funkcjonują i o takich mechanizmach powinniśmy mówić. To samo, ten sam mechanizm był w przypadku budowy lotniska w Radomiu, ten, te same mechanizmy funkcjonują w przypadku budowy fabryki samochodów elektrycznych i to samo funkcjonuje w przypadku budowy tego wielkiego, wielkiego lotniska, które ma teraz powstać, które ma obsługiwać nie wiadomo co. Także cykl porażki oparty jest właśnie o ten mechanizm, o wydawanie pieniędzy przez urzędników państwowych, ogromnych pieniędzy na realizację jakichś celów, natomiast ludzie po prostu biorą to i kradną, bo nie ma żadnego sprzężenia, ujemnego sprzężenia zwrotnego, które by działało, które by korygowało tego typu zachowania. Drugi temat to jest zatruta Odra. No już wiemy, że, że była katastrofa ekologiczna, zginęło ileś tam ton ryb, które spływają powoli do Bałtyku. Tutaj politycy, właśnie ciekawostka, zaczęli się przerzucać jakimiś informacjami, że to jest wielka katastrofa ekologiczna, że to jest spowodowane nadmierną skalą rtęci w Odrze. No a w końcu okazało się, że to jest katastrofa ekologiczna, prawdopodobnie naturalna, być może temperatura, jakieś zasolenie, jakieś coś jeszcze, jeszcze do tej pory nie wiemy, a to już wszystko trwa o, chyba od miesiąca, od ponad miesiąca. Co to pokazuje w ogóle? Ja nie będę wnikał w szczegóły całej tej katastrofy, bo, bo tak jak mówię, do tej pory jest to nierozwiązane. Natomiast to, w jaki sposób państwo polskie do tego podeszło. Nie ma procedur, nie ma rutynowych działań, które w takich przypadkach powinny być podjęte. Mamy pożar, dzwonimy po straż pożarną, rutynowe działanie, straż pożarna przyjeżdża, potem wyjaśnia, kto dzwonił i w razie czego, jeżeli, jeżeli alarm był fałszywy, no to wtedy się obciąża daną osobę kosztami takiego wyjazdu. Nie wiem, czy tak jest w Polsce, ale w normalnym kraju przynajmniej tak powinno być. Tu też po prostu pierwsi, którzy zauważyli coś nie tak, że coś jest nie tak, powinni zgłosić to do, do jakiegoś centrum, właśnie chociażby na, na, do Straży Pożarnej, która powinna to zanotować w jakimś centralnym systemie. Jeżeli mielibyśmy jedno, bo jeżeli ktoś zobaczy jedną śniętą rybę, to prawdopodobnie nie będziemy uruchamiali tych wszystkich procedur od razu. Natomiast jeżeli powiedzmy z dwóch czy trzech źródeł by było takie doniesienie, plus że tych ryb jest dużo, w tym momencie należałoby uruchomić po prostu standardową procedurę sprawdzenia wód przed, przed da, da, zarejestrowaniem, czyli w górnym biegu rzeki, żeby zobaczyć, jaka w tej chwili jest tam woda, w dolnym brzegu biegu rzeki, no i tam, gdzie to zostało, gdzie te ryby widać, tak? Należało pobrać natychmiast próbki, je opisać, odesłać gdzieś tam do, do jakiejś tam analizy. Politycy oczywiście zaczęli się kłócić, rządzący zdymisjonowali człowieka, który jest za to odpowiedzialny, nie mając ku temu, przynajmniej według mnie, dowodów na to, że, że, że trzeba go zdymisjonować. Oczywiście patrząc w telewizji, co on oplatał, no to po prostu oplatał, tak? To nie było podejście takie, proszę Państwa, mamy do czynienia z podejrzaną prawdopodobnie katastrofą ekologiczną, podjęliśmy takie i takie działanie, straż pożarna wyjechała, pobraliśmy próbki, rozwinęliśmy węże i za chwilę będziemy gasili ten pożar, tak? Nie, niestety to było po prostu jakieś takie gadanie z absolutnej czapy, czyli po raz kolejny widzimy, że mamy do czynienia z państwem no, w pewnych obszarach słabym, tak, które właśnie nie ma tych procedur działania, no i w tym momencie właśnie politycy sobie folgują, prezentują się na ekranach telewizorów, gadają. Oczywiście media to podchwytują, bo media nie są zainteresowane w pokazywaniu i mówieniu o procedurach, które powinny zafunkcjonować, tylko są zainteresowane w pyskówkach, które interpretują, jedne media interpretują to na korzyść opozycji, a inne na korzyść obecnej ekipy rządzącej. Także media są absolutnie niemerytoryczne, tylko po prostu, tak jak powiedziałem, z, chcą zbić swój kapitał na propagowaniu danych ludzi w pyskówce. I proszę Państwa, my jako obywatele nie powinniśmy się dać na to nabierać. Po prostu powinniśmy żądać od mediów rzetelnych informacji i rzetelnego badania problemu, a nie pokazywania nam pyskówek. Także to tyle o Odrze, która wyzwoliła polityczną kłótnię i falę komentarzy, w których mało kto zadawał pytanie, co, gdzie jest profesjonalizm naszego państwa, gdzie jest pokazanie właśnie, biorą pieniądze nasze publiczne i żeby pokazali, że są profesjonalnymi obrońcami ekologicznymi czy zawodowymi, tak jak zawodowi strażacy, tak? Proszę zauważyć, że o gaszeniu pożarów w tej chwili nie ma żadnych takich pyskówek, bo po prostu strażacy wiedzą, co mają robić, wiedzą, jakie są procedury i po prostu to wykonują. Lepiej lub gorzej, ale to ten system działa. Kolejny artykuł, Glapiński uderza w Tuska. To jest jego zadaniem. No i tutaj prezes Narodowego Banku Polskiego Adam Glapiński stwierdził, że jakaś pani Kristalina Georgiewa, szefowa Międzynarodowego Funduszu Walutowego, byłaby lepszym kandydatem na stanowisko szefa Komisji Europejskiej niż Donald Tusk. Glapiński odniósł się również do Krajowego Planu Odbudowy i polityki Brukseli. Ocenił także, jakie zadanie miał otrzymać szef Platformy od władz w Brukseli. No i tutaj jest straszenie człowieka, który wpuszcza miliardy dodrukowanych pieniędzy do kieszeni rządzących, co powoduje inflację, co powoduje, że spada nasza siła nabywcza, zdecydowanie siła nabywcza Polaków spada, natomiast również mamy kryzys wytwórczości, tak? Spada, spadają moce produkcyjne polskiego narodu. On po prostu próbuje odwrócić uwagę, właśnie po raz kolejny zwraca nam się uwagę na jakąś, na jakąś pyskówkę, że lepszą kandydaturą lidera Platformy Obywatelskiej, że Kristalina Georgiewa byłaby zdecydowanie lepszym szefem Komisji Europejskiej, bo jest po prostu życzliwa krajom Europy Środkowej. Natomiast według Glapińskiego, że Tusk jest uległy w, jest uległy w stosunku do Niemiec, tak? I on będzie realizował tutaj na terenie Polski politykę Niemiec. Oczywiście, jeżeli człowiek, który można powiedzieć, że no, ja nie wiem, no, skoro drukowanie pieniędzy bez pokrycia jest przestępstwem, to można powiedzieć, że jest to przestępstwo, przestępca, który to robi. E, oczywiście w majestacie prawa, bo, bo dla siebie furtki zostawiają, tak, nie pozwalają drukować Polakom. Każdy Polak powinien w zasadzie mieć maszynkę do drukowania pieniędzy, wtedy byłoby się żyło wszystkim bardzo dobrze, bo wszyscy byliby bardzo bogaci, tak jak my kiedyś za Gierka.
Ja, proszę Państwa, zarabiałem trzy miliony sześćset złotych, także ja prawie byłem miliarderem wtedy. Kilka, wystarczyło kilka, kilka lat popracować i człowiek już był miliarderem, tak? Bo miał bardzo dużo pieniędzy, za które nic niestety nie mógł kupić, bo właśnie były, były minister finansów po prostu drukował puste pieniądze. Także tu jest to jest takie temat zastępczy, żeby, żeby już nie mówić o tym, co robi Glapiński, za co jest odpowiedzialny, no to wtedy się zwala, straszy się Polaków. I proszę zauważyć, że jest to z kolei mechanizm, który ma działać na wyborców. Wyborcy mają do wyboru albo jedną stronę, albo drugą. Znowu nie mówimy na tematy merytoryczne, tylko znowu są pyskówki i wybieramy jednych ludzi albo z jednej strony pyskówki, albo z drugiej strony pyskówki. A przecież nie o to chodzi. W zarządzaniu, w rządzeniu krajem powinniśmy wybierać ludzi, którzy na tym rządzeniu krajem się doskonale znają, znają się na zarządzaniu i potrafią prowadzić kraj w kierunku rozwoju. Także taka, taki jest mój komentarz, jeżeli chodzi właśnie o to, co w tej chwili wyczynia pan Adam Glapiński, prezes Narodowego Banku Polskiego. Kolejny artykuł. Polska gospodarka ostro hamuje. P K B w drugim kwartale rozczarował ekonomistów. No i czytamy, że produkt krajowy brutto w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wzrósł o pięć przecinek trzy procent wobec wzrostu osiem przecinek pięć procent w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tak wynika przynajmniej z szacunków G U S-u. No i w ujęciu, jak pisze dalej ten artykuł, w ujęciu kwartał do kwartału P K B spadł w drugim kwartale o dwa przecinek trzy procent. Zdaniem analityków I N G recesja techniczna, czyli spadek P K B w dwóch kolejnych kwartałach staje się prawdopodobna. Proszę zauważyć, tutaj mamy do czynienia, znaczy jest w artykule pokazane, że wzrost o osiem i pół procent w pierwszym kwartale, czyli artykuł sugeruje, że P K B wzrosło w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o osiem i pół procent. No ale jeżeli zadamy sobie takie bardzo proste pytanie, ile wynosiła inflacja w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to mamy tutaj wynik dziewięć przecinek trzy. Zapytajmy, ile mieliśmy w lutym. sześć przecinek siedem. No więc wracamy do artykułu i widzimy, że P K B wzrosło o pięć przecinek trzy procent w, w pierwszym kwartale, tak? Czyli tutaj pokazują osiem i pół, ale pytanie jest, czy to uwzględnia inflację? Na pewno nie. Podejrzewam, że o takie głębokie analizy Analitycy i dziennikarze się absolutnie nie silą, natomiast to by pokazywało, że jeżeli uwzględnimy inflację, to po prostu jesteśmy w kryzysie, że tutaj nie ma mowy o wzroście P K B, tylko po prostu to P K B leci gwałtownie w dół. E, oczywiście rządzący będą zwalali na to, że to jest sprawa wojny, natomiast to jest po prostu sprawa e, rozgrabiania polskiej gospodarki i dawania pieniędzy na nic i za nic. Tak jak omawialiśmy to w pierwszym artykule o kaplicy, która miała powstać, która miała powstać, która miała być finansowana przez pieniądze z lasów państwowych, które oczywiście mają pieniądze od społeczeństwa, to są publiczne pieniądze, które my dajemy na te lasy państwowe, to nie jest przedsiębiorstwo, które zarabia i te pieniądze po prostu wylądowały w kieszeni jakiegoś gościa, który prowadzi jakąś tam fundację i który obiecał, że coś zrobi, a oczywiście tego nie zrobi. No i myślę, że w ten sposób, taki bardziej trochę kompleksowy, trzeba patrzeć na informacje, które pojawiają się w różnego rodzaju artykułach. Ja twierdzę, że dziennikarze są autorami bardzo wielu przekłamań. Oni generalnie powtarzają to, co gdzieś tam usłyszą. Proszę zauważyć, tu mamy wzrost i tak dalej. Nie uwzględniamy tej inflacji, w związku z tym piszemy o wzroście, a tak faktycznie to jest po prostu spadek. No i teraz jeżeli mówimy, że w kwartale, obecnym kwartale produkt krajowy brutto spadł o dwa przecinek trzy procent, to jeżeli zobaczymy, jaka była inflacja w lipcu, tak, w Polsce mamy dziewięć i trzy, tam mamy jeszcze spadek dwa i trzy, jak to dodamy, to ma, mamy powyżej dziesięć procent. I to według mnie byłaby prawdziwa informacja. Oczywiście można się przyczepić, że ja to robię tak bardzo szybko, te, te, te mnożenia i dodawa, dodawania tych procentów, natomiast wydaje mi się, że to powinno być zadaniem G U S-u, że on powinien podawać wszystko w uwzględnieniu inflacji. Natomiast nie jestem pewien, czy oni to robią. Tak samo było za Gierka, też były informacje, które mówiły o wzroście, o tym, że jesteśmy siódmą czy ósmą potęgą gospodarczą świata, a my powoli nie mieliśmy możliwości kupna podstawowych produktów. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania kanału <clears throat> PAFERE. To warto wiedzieć. Oraz też chciałbym Państwa poinformować, że właśnie ukazała się w połowie sierpnia moja książka Co każdy nastolatek o rządzących wiedzieć powinien, kompendium wiedzy o ludziach władzy. Jest ta książka dostępna w postaci audiobooka i można znaleźć to między innymi na portalu Legimi. Także wystarczy wejść na Legimi, wpisać frazę o rządzących i można już trafić na tego audiobooka. Jeszcze raz Państwu serdecznie dziękuję i proszę rozpowszechniać metodę, o której mówię, metodę analizowania właśnie artykułów tworzonych przez polityków i dziennikarzy. Do widzenia.